Za momencik Puchar Świata z Justyną Kowalczyk zacznie się kręcić. Witamy się z widzami. Pytania na śniadanie. Jakie ty pytania sobie zadajesz tuż przed tą inauguracją kolejnego już 12. W swojej karierze Pucharu Świata?
Jakie pytania? Nie, nie mam pytań. Zastanawiam się, co mam zrobić, żeby było jak najlepiej, ale na razie bez pytań, raczej z wielokropkami.
Wczoraj powiedziałem Justyna weteranka, była taka trochę obraza, ale jest też trochę chyba tak po tych wszystkich latach, że już niewiele sytuacji może cię tutaj na tych trasach zaskoczyć.
No tak, wiele już widziałam, bardzo wiele widziałam, bardzo wielu sytuacjach sama uczestniczyłam, więc doświadczenie, bagaż doświadczeń też duży. Choć na pewno są nowe rzeczy, są nowi zawodnicy, nowa fantazja i bardziej to rozśmiesza czasem niż zaskakuje.
A co czujesz, jak podchodzą dziennikarze z zagranicy, mówią: faworytka, świetnie wyglądasz na nartach?
<laughs> A to mogę czuć, bardzo mi miło, że fajnie wyglądam na nartach, całe życie na tym pracuję.
To jest ważny sezon także dlatego, że jesteś po operacji kolana. Cała Polska się zastanawiała nad twoim zdrowiem. Jak jest?
Tak, wszystko w porządku, dziękuję. Kolano sprawuje się bardzo dobrze. Przeszło i operację, i rehabilitację, i ciężkie treningi. Także wydaje mi się, że na pewno kolana nic już nie zaskoczą.
Teraz musi przejść batalię z Marit Bjørgen, Teresą Johaug, innymi zawodniczkami.
Jak nie jedna, to druga będzie dobrze biegać, to jest zupełnie normalne. Ale również Szwedki wyglądają nieźle, również Rosjanki wyglądają nieźle. Myślę, że na brak faworytek nie będziemy narzekać.
Czego możemy ci życzyć my i widzowie Pytania na śniadanie przed tym sezonem?
Zdrowie by się przydało.
Dużo zdrowia. Dziękujemy bardzo i powodzenia na trasie.
Dziękuję.